Witajcie drodzy widzowie, Czuwaj. Z nami jest dzisiaj Marek Sydor, który jest wędrownikiem ze środowiska rzeszowskiego. Jest prowadzącym kanał Skauci Europy w Rzeszowie oraz fanpage pod tym samą nazwą. Witaj, Marku.
Czuwaj.
I dzisiaj będziemy rozmawiać o jego drodze w skautingu, za tydzień o jego pasji, ale o tym później. Więc jak to się stało, że w ogóle jesteś w skautingu?
Mm, tak naprawdę zachęcili mnie kuzyni. W sensie widziałem się z nimi co, co wakacje tak naprawdę i oni wtedy chodzili na Wilczki i mi zawsze opowiadali o wyjazdach, jak to tam oni się świetnie bawią i tak dalej. I jakoś tak mnie zarazili chęcią do w ogóle harcerstwa, no bo u nas w Rzeszowie wtedy jeszcze nic nie było. W sensie jeśli chodzi o scouting, no bo inne organizacje działały, więc coś tam szukałem. Mm. Ale po pewnym czasie, jak już byłem w pierwszej klasie gimnazjum, przyjechał do nas Błażej Marzoch do Rzeszowa, do mojej szkoły i zrobił spotkanie naborowe na przerwie, więc ono nie było jakieś długie. I tak oglądałem te filmiki, jak to on opowiadał i stwierdziłem, dobra, idę. <laughs> No i w sumie tak się zaczęło. Byłem na pierwszej zbiórce i, i się bardzo zapaliłem do tego.
Aha, ale to byłeś, od razu założyliście zastęp, czy gdzieś jeździliście na te zbiórki?
Pierwsza zbiórka była w Boguchwale, to to było tak, no dosyć blisko Rzeszowa. Były trzy osoby, więc nie za dużo. No i wtedy powstał tak naprawdę zastęp Orzeł i Karol Kudyba był pierwszym zastępowym, właśnie jeden z naszej trójki. Ja wtedy zostałem czołowym tego zastępu. No i zaczęliśmy działać powoli. Na drugiej zbiórce było dużo więcej osób, było chyba czternaście i powstała wtedy komanda.
Was, czyli was było trzech w zastępie na początku.
Tak, na początku było trzy.
Okej, wow.
No.
No to, to, to się zgadza. Uczyńmy człowieka podobnego nam, prawda? Te sprawy. <laughs> Jokes aside. A potem chyba pojechałeś na Z Z do Rzymu, prawda?
No po jakimś czasie, to było chyba przed zimowiskiem jeszcze. To chyba jeszcze było przed zimowiskiem moim pierwszym. Yy, tak, pojechałem właśnie na Z Z, bo zastępowy nie mógł, yy, więc do mnie yy, napisał i później jeszcze Błażej się ze mną kontaktował. No i jakoś tak wyszło, że poleciałem i doświadczyłem takiego już bardziej y, twardego, można powiedzieć, scoutingu, takiego już uformowanego, nie? No bo u nas to się dopiero kształtowało, więc no ciekawe doświadczenie.
To musiało być, musiało być fajne doświadczenie, kiedy przyjeżdżasz i tam jest tylu różnych ludzi i jeszcze od razu jedziecie do Rzymu, żeby było, żeby było śmiesznie.
Tak, jeszcze wiesz,
A czemu byście tam jechali w ogóle? To był jakiś konkretny plan?
wiesz co, to był Z Z y, po prostu. Wiesz, Puszczy, no to dużo zastępowych było, no to duża ekipa. Y, no i żeśmy w sumie zwiedzali Rzym przez y, tydzień tak naprawdę. Także naprawdę fajnie było. Bardzo byłem zadowolony, pamiętam. No i dużo pamiętałem z, te, z tego wyjazdu. To jak już byłem drugi raz, y, to, to już się kojarzyło te uliczki, nie?
No właśnie, bo warto wspomnieć o tym, że był drugi raz. Drugi raz był już za kadencji Piotra Kopyto i przyznam szczerze, ja też tam byłem. <laughs>
Zdobyliśmy Monte Cassino na przykład.
Tak, tak, tak. To, to były, to były piękne czasy. A jak ci się podobały Węgry? <laughs> Bo po drodze była taka sytuacja, że, że, że mieliśmy całą dobę na Węgrzech yy, i w tym kilka godzin staliśmy na parkingu przy takim centrum handlowym. <laughs> W ramach tego naszego zwiedzania właśnie też zwiedzaliśmy centrum handlowe.
Tam był Decathlon, tak? Decathlon tam był i jakieś tam restauracje.
Tak, ktoś tam wymieniał pieniądze nawet.
Coś takiego.
Tak, tak. I takie restauracje, w których sprzedawali bardzo niedobre jedzenie i nie dało się z nimi dogadać, bo nie mówili po angielsku.
Mhm. To pamiętam.
E, tak, tak. Słuchaj, e, a jak to się stało, że powstała drużyna rzeszowska?
Powtórzysz, bo trochę cięło.
Jak, jak to się stało, że powstała drużyna w Rzeszowie?
E, Jak to się stało? No na początku rozwijaliśmy się pod skrzydłami Puszczy. Mm. I tak naprawdę mieliśmy dwóch drużynowych. W sensie na początku był Błażej, przez jakiś czas później Puszcza się podzieliła na dwie części i Piotrek Kopyto przejął drugą. No i miał wtedy jeszcze waszą drużynę, więc yy, no sam wiesz jak było i pamiętasz, yy, więc było w sumie fajnie, sympatycznie było. Yy.
Szaleńczo, można by rzec.
Tak, no i później w Żelazku yy, pojechał z nami Karol, yy, już Gomułka, który też tam wcześniej był yy, na paru innych wyjazdach. Yy, jakoś tak yy, bardziej w to wchodził, zaczynał się uczyć powoli też tego, yy, jak to wygląda. Yy, I też na wakacjach, z tego co pamiętam, później pojechał na Adalbertusa. No i w tym czasie właśnie tak już bardziej się z nim, no bardziej zaczynaliśmy z nim działać, prawda? No i później odbyło się przyrzeczenie i, i, no i później tak to się rozwinęło, że Karol został drużynowym. No już mi, mu idzie chyba trzeci rok, z tego co pamiętam.
Tak mi się wydaje.
Mhm.
Zresztą chyba całe środowisko się dosyć całkiem pokaźnie rozwinęło. Tam też dziewczyny zaczęły działać. Czy dziewczyny były wcześniej?
No to dziewczyny też działały, no wcześniej.
Dziewczyny były wcześniej.
Była przerwa.
A to co było pierwsze? Chłopaki czy dziewczyny?
Wiesz co, pierwsza była w ogóle Bogu chwała, w sensie oni tam w swoim środowisku działali.
Chwała Boża, chwała była w, chwała Boża była w ogóle przed wszystkim. <laughs>
<laughs> Tak, a później e, wiem, że Kinga e, Kogut wystartowała wtedy co ja, w sensie w styczniu dwa tysiące szesnastego roku, więc, e, więc podobnie tak naprawdę.
Aha. Fajnie. Yy, słuchaj, a bo ty w sumie miałeś bardzo duży udział w Orle, a potem nawet swój zastęp założyłeś, a jeszcze o tym nie rozmawialiśmy, więc jakby jak to, jak to jest zakładać zastęp? Ja na przykład nie mam takiego doświadczenia i, i żałuję trochę.
No, na początku właśnie działałem w tym Orle. No tak, rozwijaliśmy się tam wszyscy, nabywaliśmy nowych doświadczeń, prawda? Jeździliśmy na te różne wyjazdy, na początku to zimowisko z wami, później był jeszcze taki większy wypadek na Wielkie Harce Majowe, to to wtedy żeśmy doświadczyli <laughs> naprawdę wielkości scoutingu w Polsce.
Czy byście wygrali wtedy grę?
Tak, jeszcze wygraliśmy wtedy grę. No a później przyszedł czas na obóz, no to na obozie żeśmy byli i, i śmiesznie było, bo, bo wiesz, pierwszy raz żeśmy budowali tak naprawdę platformę i generalnie pionierkę tak się dopiero uczyliśmy i patrzyliśmy na inne zastępy z, taką, z, tak, z takim niesmakiem, że kurczę, oni mają już tyle, a my, a nam to się rozwala i, <laughs> i w ogóle.
No właśnie. To się zazdrość nazywa.
No i na... Chciałem powiedzieć troszkę ładniej.
<laughs> Nie ma, nie ma ładniej.
<laughs> I
<laughs> Tu mówimy jak jest.
no to tak było, no, Maciek powiedział.
A czy to było obóz w Hajtówce, czy to było rok wcześniej?
I e, wiesz co, to było w dwa tysiące szesnastym.
A, czyli wcześniej.
Mhm.
Aha, bo wyście nie mieli obozu w Hajtówce. Dobrze, przepraszam, yy, błąd. To, to ta druga część Puszczy miała w Hajtówce obóz.
Myśmy mieli w Skrzyni. Nie, to jeszcze, to jeszcze to było...
Ale tak, to w następnym roku, tak, tak, ale wyście w ogóle nie pojechali do Hajtówki, to Błażejowa część Puszczy.
No nie, nie pojechaliśmy. No i jeszcze tylko kończąc ten pierwszy obóz mój, to no wtedy Błażej mnie wziął na sąd honorowy pod koniec i zaproponował mi założenie zastępu. I od tamtej pory zacząłem działać jako zastępowy, samodzielny tak naprawdę. No i później jakoś coś tam się rozwinęło i, i, i zastęp Niedźwiedź jest do dziś. Działa fajnie, więc, więc się cieszę.
Ale właśnie, jak wyglądały początki? Jak, jak to się udało rozkręcić, wiesz, zacząć?
Wiesz co, na początku, na początku próbowałem w środowisku trochę pomagać, no bo wiesz, mieliśmy drużynowego na odległość, no to było trochę ciężej.
Próbowaliśmy coś na miejscu robić yy, i tak dalej. Później jak zrobiliśmy nabór, to pamiętam, że dwie osoby do mnie się zgłosiły. No to w trójkę robiliśmy tak naprawdę zbiórki i, yy, i tak naprawdę no tak powoli to się rozwijało, prawda? Tam jeszcze mojego przyjaciela jednego namawiałem yy, i tam parę razy przyszedł, ale ostatecznie jednak się nie zdecydował. Yy. No i tak żeśmy dotrwali do obozu mojego drugiego, który był dosyć ciekawym obozem, bo, <laughs> bo obaj chłopaki odjechali po tak tygodniu bodajże, czy tam półtora, także no i zostałem wtedy znowu sam.
Ojej,
<laughs> Także
to jest smutna historia. Ale, ale z happy endem. A, ale to oni się wykruszyli, czy przyszedł ktoś nowy, przyszedł ktoś nowy, czy oni zostali?
ci dwaj, no to cały czas byli ci dwaj. Oni jeszcze byli na harcach majowych i było w porządku, bo na zimowisko pojechałem sam. To pamiętasz. Bo żeśmy też razem w zastępie.
Tak, tak. To, to jest w ogóle przepiękna anegdota, bo ta rzeszowska część Puszczy pojechała z naszą pierwszą gliwicką na zimowisko i wygrał je Marek. Zresztą byliśmy razem w zastępie wtedy. Wygrał je Marek, ponieważ z całej Puszczy pojechał tylko on. <laughs>
No to był hit. To, to, to no.
Tak, to w ogóle były piękne czasy. Byliśmy razem w jednym zastępie, <laughs> bo ja też pojechałem sam. I dostaliśmy jednego takiego chłopaka, którego nikt nie lubił i wyrzucono go z jego zastępu i cały czas się z nim kłóciliśmy.
No i mieliśmy taki trzyosobowy zastęp. Fajnie było.
Tak, tak, fajnie było. Zwłaszcza jak Tomek yy, pokłócił się tam o coś z nami, chyba jakąś herbatę i postanowił wrócić sam do, do tego miejsca, gdzie spaliśmy i pomylił drogę i poszedł w drugą stronę. <laughs> Musiałem go gonić potem.
No to, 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 te, te przygody były naprawdę fajne. To...
Przepiękne. Słuchaj, czy, czy, czy tam się zaczynała twoja przygoda z filmowaniem w scoutingu?
<laughs> Wiesz co, moja przygoda z filmowaniem w scoutingu na zimowisku w sumie chyba tak delikatnie żeśmy zaczęli, no bo wtedy żeśmy zrobili mini exp, to nasze mini explo, yy, zrobiliśmy kronikę filmową.
Wtedy właśnie, o tym mówię, no. W zasadzie to ty zrobiłeś.
No, ale ty tam występowałeś. <laughs> I yy, no, mieliśmy, miałem telefon, więc nakręciliśmy coś tam, nie? Później to zmontowałem szybko i chyba wygraliśmy nawet, z tego co pamiętam. O ile się nie mylę.
Wydaje mi się, że, że...
Już nie pamiętam nawet.
Ciężko mi powiedzieć, szczerze mówiąc.
Też nie pamiętam.
<laughs> Nie, nie, <laughs> jakby ja, ja nie pamiętam, więc powiedzmy, że powiedzmy, że nie zostało to rozstrzygnięte.
Też nie pamiętam. No ale zrobiliśmy. Każdy... <laughs> Tak. No i wtedy tak jakoś pomyślałem nad tym, że coś można z tym zrobić, no ale z drugiej strony jakoś tak tego nie ruszyłem, bo No jakoś jeszcze tego nie czułem w pewnym sensie. Mm, tak naprawdę y, filmowanie zaczęliśmy przed y, Żelazkiem, przed moim trzecim obozem. Już wtedy y, pojawiły się nowe osoby w zastępie. Był Miłosz, był y, Mateusz, y, który obecnie jest zastępowym właśnie już Niedźwiedzia, y, który był moim czołowym. Był też Igor y, i powoli żeśmy wtedy zaczynali. Pamiętam, jak nakręciliśmy pierwszy filmik, króciutki. Pamiętam, jak Piotr chyba skomentował, gdzie są mundury. <laughs>
<laughs>
I, i wiem, że pamiętam, że Miłosz robił spaghetti chyba wtedy i mówił, że, że robi spaghetti dla wspanialszego, najwspanialszego na świecie zastępu, nie?
O, grubo.
Wtedy żeśmy zaczęli, zrobiliśmy taki pierwszy filmik i w sumie fajny był odbiór. No i jakoś tak chcieliśmy to rozwinąć yy, i coś tam powoli żeśmy zaczęli o tym myśleć. Yy, Później zrobiliśmy, pamiętam, film jeszcze z, ja z Adamem, yy, który był wtedy jeszcze zastępowym Salamandry, ostatnim takim yy, z tej starej ekipy, pierwszej, pierwszej, yy, i z Karolem, i zrobiliśmy filmik.
Ale to wcześniej był Łukasz, prawda? Zastępowym. Czy Kuba? Kuba, przepraszam, Salamandry, więc on już był drugim zastępowym w Salamandrze.
Kuba, no, Kuba. Mhm. Tak.
Przepraszam, to taka uwaga porządkowa.
No. No to wiesz, to już są, już rozmawiamy o takich dinozaurach trochę, nie? <laughs> Scouting.
Daj spokój, Kuba Pyrkosz to jest człowiek, który miał, jak byli Francuzi na obozie, miał wywiesić im białą flagę na maszcie. To jest <laughs> legenda, a nie dinozaur.
No legenda, no, prawda. No. No i właśnie z Adamem i z Karolem zrobiliśmy filmik na, na nabory. I pamiętam, że po tym naborze dołączył jeszcze jeden chłopak, Michał Grzywacz. No i, no i w sumie z tej ekipy naszej zastępu zrobiła się super paczka przyjaciół i do dzisiaj trzymamy ze sobą i, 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 i rozmawiamy, więc bardzo fajnie. No i zaczęliśmy w sumie w zimie chyba. Nakręciliśmy tam z dwa filmy, chyba trzy. Z typowej zbiórki, z nietypowej zbiórki chyba. No i wtedy właśnie powstał ten kanał Zastęp Niedźwiedź, prawda? No i jakoś tak to się rozwijało, jakoś tak powoli coś tam żeśmy myśleli, co to nakręcić, czego to nie nakręcić. Pamiętam, że też zaczęliśmy później po, po tym, jak już było troszkę cieplej, chyba w marcu bodajże, albo w kwietniu, z Skauci w kuchni, żeśmy ruszyli serię. To Michał zrobił wtedy spaghetti i <laughs> jak mówił, że makaron gotuje się przez dwadzieścia pięć minut, także to też
<laughs> Naprawdę?
wtedy był hit.
No dużo wpadek było, to, to na pewno. <laughs> Też powstał później ze wszystkich wpadek też filmik zmontowany. To, to do dzisiaj się wspomina i ogląda i, i <laughs> naprawdę fajnie się do tego wraca. Yy. Jeszcze chcieliśmy ruszyć serią Nasze Gniazdo z pionierką, ale coś tam nam trochę nie pykło. Powstały w sumie ostatecznie dwa odcinki, ale, ale takie nie tak jak chcieliśmy, ale może coś z tym zrobimy, bo, bo ma ta seria potencjał fajny, więc...
Nasze gniazdo, żeby teraz inne zastępy patrzyły na was z... Jak to było? Żeby nie użyć słowa zazdrość.
No, powiem Ci, że ostatnie gniazdo, jakie miałem y, okazję prowadzić podczas budowy y, z, w Dziewczej Górze, wyszło nam naprawdę fajne.
No, było dosyć imponujące rzeczywiście, bo to była taka platforma z piętrem.
Dwupiętrowe.
Tam był chyba stół na dole.
No, z podwieszonym stołem i w ogóle. No, dużo pracy było, było przy niej, ale no wyróżnialiśmy się, bo byliśmy na górze, wiesz, i, i jeszcze dwie, dwa piętra, no to było nas widać.
I, i, i przy wejściu do obozu to też się wyróżniało. <laughs> Dobre miejsce. Słuchaj, bo, bo zasadniczo o, o filmowaniu porozmawiamy więcej za tydzień, a dzisiaj jeszcze może na, tak na koniec, jakby co jest dla ciebie najważniejsze w scoutingu? Jakieś twoje odkrycia, te rzeczy, które sprawiły, że tu przyszedłeś i zostałeś?
Wiesz co, po tym całym czasie byciu zastępowym przez te cztery lata i, i teraz też pomaganie w środowisku moim u mnie, które cały czas się rozwija i, i, i bywa dużo momentów ciężkich, no to myślę, że bardzo dużo mnie to nauczyło dawania radości innym przede wszystkim, prowadzenia ich do, do najważniejszego celu w scoutingu, czyli do zbawienia i, i, prowa- i prowadzenie ich przez najmłodszych i, i innych, przez ten cały scouting, przez ten cały rozwój, przez te wszystkie zadania, sprawności, bo wiem, ile mi dał ten scouting, ile, ile we mnie zmienił i, i dzięki niemu jestem kim jestem i, i wiem, że może im dać też bardzo dużo. Myślę, że to jest super inicjatywa i, i super generalnie, no scouting generalnie jest super, nie?
Jest super. Zgadzam się. Więc dziękujemy bardzo serdecznie za tą pierwszą część. Zapraszamy za tydzień, gdzie porozmawiamy o pasji Marka, czyli o filmie. Czuwaj!
Czuwaj.